Szczęść Boże, bracie, siostro. Idziesz naprzód, choć czasem nie widzisz ścieżki. Każdy krok jest wołaniem serca, każda chwila tajemnicą łaski. Bóg jest blisko, choć nie zawsze czujesz Jego dotyk. Mówi cicho, byś nauczył się słuchać. Czeka cierpliwie, byś zapragnął Jego obecności. Podnieś głowę, światło jest przed tobą. Otwórz dłonie, otrzymasz więcej niż myślisz. Zaufaj i idź dalej. Bóg jest blisko, Bóg jest blisko, Bóg jest blisko. Zaufaj i idź dalej. Bracia i siostry, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławiona Trójco, proszę Cię o potrzebne łaski, środki i odwagę do wypełnienia Twojej woli w każdej chwili dnia dzisiejszego i w całym moim życiu. Trójco Przenajświętsza, chroń mnie od wszelkiego zła. Ukrywaj mnie w Twoim świetle. Otaczaj miłością i pokojem, aby nic nie odłączyło mnie od Ciebie. Tobie polecam dziś i po wszystkie czasy duszę, ciało, zmysły, wszystkie myśli, słowa i czyny moje. Niech będą one na Twoją chwałę, ku pożytkowi moich braci i mojemu uświęceniu. Święta Trójco, jedyny Boże, litościwy, cierpliwy i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nade mną. Prowadź mnie drogą prawdy i miłości do życia wiecznego. Amen. Bracie, siostro, kiedy powierzysz wszystko Bogu, nie będziesz się lękać. Jego wola jest pełnią miłości, Jego prowadzenie najpewniejszą drogą, a Jego obecność niezachwianą nadzieją.
Niech Trójca Święta otacza Cię swoją miłością. Niech Ojciec prowadzi Cię drogą prawdy. Syn napełnia Twoje serce pokojem, a Duch Święty daje siłę w każdym dniu. Niech w Twoim życiu jaśnieje światło Bożej obecności, a każda chwila staje się odpowiedzią na Jego wezwanie. Amen. Miłość Trójcy przenika czas, nie zna granic, nie ustaje. Cicha, lecz wszechmocna, delikatna, jak powiew ducha, silniejsza niż śmierć. Podążaj za nią, a odnajdziesz życie. Miłość Trójcy przenika czas, nie zna granic, nie ustaje. Podążaj za nią, a odnajdziesz życie. Podążaj za nią. Amen.